Dobry, kochani, poznaliśmy już ostatecznie cały skład nowej edycji Twoja twarz brzmi znajomo, bo niedawno ogłoszono, że Marta Bijan jest ostatnią uczestniczką tej edycji. Marta Bijan jest to wokalistka i co ciekawe też pisarka. Ja o tym nie wiedziałam. Weszłam trochę w jej biografię i właśnie zobaczyłam, że pisze też książki. Także ja się muszę wczytać i zobaczyć, jakąś jej książkę przeczytać, bo szczerze nie wiedziałam o tym i nie czytałam. Martę Bijan możecie, myślę, że kojarzyć z piosenek Parę chwil i Gdy nie macie tu. Myślę, że to są takie piosenki, które na pewno kojarzycie, bo leciały wielokrotnie w radiu. Także fajnie, że kolejna piosenkarka jest w tej edycji. Mam nadzieję, że ta 22 edycja będzie wyjątkowa, że będzie obfitować w niesamowite charakteryzacje, w niesamowite występy i że naprawdę uczestnicy dadzą z siebie wszystko. Jest kilka niewiadomych co do uczestników, w sensie do ich umiejętności. Jest kilka gwiazd, które są bardzo dobrze znane i myślę, że naprawdę ta edycja może nas zaskoczyć. Ja na nią osobiście bardzo czekam, mam nadzieję, że Wy też. I na bieżąco będę jesienią Was informować o tym, jak poszło komu w poszczególnych odcinkach, kto mi się najbardziej podobał i tak dalej. Także trzymam kciuki i czekam na jesień.